Robię szybkie zakupy i natknęłam się na dwa nowe, ciekawe smaki princessy. Kupiłam dziś piękne słoneczniki dla siebie, mojej mamy, mojej babci i mamy Kuby. I właśnie jeden wędruje do mojej babci. Powinnam już powoli kłaść się spać, a ja się jeszcze nawet nie wykąpałam. Zmywam szybko makijaż, lecę się wykąpać i lecę się położyć. Przeważnie jest tak, gdy jeżdżę na siłownię, a ja akurat dzisiaj na tej siłowni nie byłam i wcale nie kładę się szybciej spać. Ale za to rozwiozłam dzisiaj wszystkie słoneczniki. Nie mam pojęcia, jak do tego doszło, ale cały tydzień nie piłam kawy i zorientowałam się dopiero dziś, gdy właśnie chciałam pobudzić się troszkę kawą, że to jest pierwsza kawa po takim tygodniowym, nieświadomym detoksie. W niedzielę strasznie, ale to naprawdę przeokropnie nie chciało mi się gotować posiłków do pracy na wczoraj i dziś, więc lecę na gotowcach, a tak też wspominam tutaj o tym, bo dostawałam nieraz wiadomości czy komentarze, że podziwiacie mnie za to, że mnie tak codziennie chce się gotować te posiłki do pracy. I słuchajcie, to tak wcale nie działa, to tak wcale nie działa. Ja też czasami korzystam z czegoś na szybko, tylko jakiś jogurt w rękę, bułka, jakiś owoc, warzywo, orzechy, coś w tym stylu, czy właśnie takie gotowce. I to też się u mnie zdarza. A dziś na obiad kupiłam sobie, słuchajcie, pierogi ruskie i lekko się zdziwiłam, bo taka cała paka pierogów ma tylko 530 kalorii. No dla mnie to jest naprawdę, naprawdę okej, bo fajnie wpasowują się w moje makrosy. Pierogi zjedzone i przyznaję, że całkiem dobrze się nimi najadłam. Ale żeby nie było, z truskawek nadal korzystam, póki jeszcze są. Usiadłeś sobie tutaj tak i co byś chciał, co? Co byś chciał? Buziaczki. <laughs> Odzywam się już z domu, wróciłam do niego jakoś mniej więcej 2 godziny temu, ale dopiero teraz idę się wykąpać, bo wcześniej Kuba położył się spać i chciałam, żeby sobie spokojnie usnął, żeby go nie budzić, niczym nie hałasować. Więc teraz, jak już wiem, że śpi, to trochę do Was pogadam. Mam straszną ochotę na domowe spa, więc lecę się wykąpać, zrobię sobie coś do jedzenia i chyba założę sobie jakąś maseczkę.
To brzmi jak dobry plan. Jestem sobie ogromnie wdzięczna za to, że wstałam rano szybciej, umyłam włosy, więc teraz już się nie muszę tym zajmować. Zobaczcie, jak bardzo odbiła mi się gumka do włosów na ręce. I właśnie dlatego ich już nie noszę na ręce. Teraz to był tylko mały wyjątek po domu i takie mamy efekty. Kilka dobrych vlogów temu mówiłam Wam o tym, że chciałabym przetestować sobie jakieś inne produkty do demakijażu, jak masełka, balsamy, ale ten płyn sprawdza się u mnie tak dobrze i to już od dłuższego czasu, że do dziś jeszcze nie kupiłam nic innego. Bardzo dobrze usuwa makijaż i sprawdza się na mojej wrażliwej skórze, więc to są dla mnie naprawdę spore plusy. Dobra, leci test tych płatków pod oczy. W tym czasie, gdy mam płatki pod oczami, zjem sobie kolację, a jak dotrwam do tej godziny, to zrobię sobie jeszcze maseczkę. Dzień dobry. A na razie płatki nie przeszkadzają mi w jedzeniu. Uwielbiam płatki, które tak przyklejają się do skóry i nie zjeżdżają po twarzy. Tak wygląda moja kolacja. Mam tutaj twaróg z serkiem wiejskim, do tego mango, truskawki, jagody, orzechową granolę i nasiona konopi. A robisz mi pobudkę, tak? <laughs> Robisz mi pobudkę. A ty to się zawsze tu władujesz, jak ja chcę sobie pogadać, nie? Spałam jakoś 9 godzin i to chyba nawet ponad, a jestem tak zmęczona, tak łapie mnie spanie, że ja nie wiem, o co chodzi, czy to ta pogoda, czy co, ale jest po prostu dramat. Widzicie mnie w dresach i pewnie słyszycie pralkę w tle, a to oznacza, że robię sobie dzień sprzątania. Chcę dokończyć sprzątanie, które Kuba zaczął w poniedziałek, chociaż przy dwóch kotach odkurzanie przydałoby się i tak codziennie, a no niestety nie zawsze jest taka możliwość. I żeby połączyć przyjemne z pożytecznym, zrobię sobie małe domowe spa. Możecie się ze mnie śmiać, ale ja zawsze myślałam, że maseczki, płatki pod oczy czy inne takie rzeczy robi się w jakieś naprawdę wyjątkowe dni. Więc dla mnie teraz to, że ja nakładam sobie płatki pod oczy drugi dzień pod rząd, to jest dla mnie coś nowego, naprawdę, bo ja dopiero od niedawna uczę się, że takie rzeczy można robić w zwykłe dni, jak ten, do sprzątania na przykład. Ojejuśku, jak te płatki pięknie pachną, jak jakaś oranżada albo sok pomarańczowy. No przepięknie. Żebyście dobrze mnie zrozumieli, ja zawsze myślałam, że takie rzeczy robi się na jakieś wyjątkowe okazje, ale dlaczego by tak nie traktować życia po prostu wyjątkowo? Teraz będzie 15 minut ciszy.
Dziewiąty dzień lipca, chyba muszę to zapisać w kalendarzu. Nareszcie uda mi się położyć spać przed północą. Niedawno się wykąpałam, mam już gotowe posiłki na jutro, jestem najedzona i gotowa do spania, więc robię szybką pielęgnację i naprawdę lecę się położyć. Dawno już nie było tak, żebym ze wszystkim wyrobiła się właśnie do takiej, jak dla mnie, młodej godziny, więc super. Standardowo pod oczy poleciało to serum. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy robi jakąś wielką różnicę, ale mam wrażenie, że faktycznie troszkę nawilża tą skórę pod oczami i że jest taka bardziej rozświetlona, więc używam. Teraz będzie coś, czego troszkę się boję, czyli ten koncentrat z kwasem salicylowym. Słyszałam o nim dobre opinie, że fajnie działa na zaskórniki, więc chciałabym go przetestować, ale mam wrażliwą skórę i tutaj mamy opis, aby używać go co drugi dzień. Ja dla bezpieczeństwa może będę go używać na początek 2-3 razy w tygodniu i zobaczymy, jak będzie reagować moja skóra. Dobra, nakładam sobie to serum. Pamiętajcie, że gdy używacie czegoś właśnie z pipetką, to żeby nie dotykać nią twarzy i nie przenosić różnych bakterii do opakowania. Okej, nie spodziewałam się tego, ale konsystencja chyba mi się nie podoba. Jest takie tłuste i gęste. Cały czas zapominam, że to jest koncentrat, a nie serum i dlatego mówię, że nie spodziewałam się tego, że jest gęste i tłuste zamiast gęsty i tłusty. Okej, więc konsystencja mnie zaskoczyła, ale jeżeli nic nie będzie się działo na mojej twarzy, to będę go sobie używać częściej niż 2 razy w tygodniu. A teraz chwilę poczekam, aż się wchłonie, bo aż się świecę od niego. I teraz na koniec użyję sobie tego kremu. Używam go od kilku dni rano i wieczorem i powiem Wam, że sprawdza się u mnie bardzo, bardzo dobrze. O ile dobrze pamiętam, zapiszę Wam to tutaj, jak to sprawdzę, to kosztował maksymalnie jakoś 15 zł, a sprawdza się u mnie równie dobrze jak ten z Bielendy, który jest dużo droższy, Więc jak dla mnie to jest dobry deal. Nakładam sobie jeszcze szybko serum na włosy, spinam je i lecę spać. Warkocz jest chyba najwygodniejszą i najbezpieczniejszą dla włosów fryzurą na noc, ale strasznie nie lubię w nim spać, bo rano po rozczesaniu te włosy są takie spuszone, a ja nigdy nie mam czasu na ich ogarnięcie. Dobra, jestem ogarnięta, gotowa do spania, lecę i widzimy się jutro. Mam dziś ze sobą 3 pojemniki, a w środku jagodową owsiankę z nasionami chia i jogurtem skyr. Na obiad miks kasz, do tego soczewica, pestki dyni, marchewka, groszek, papryka, kurczak i na przekąskę pojemnik truskawek. A tak pozostając jeszcze w temacie truskawek, to zobaczcie, jaki prezent przywiozła mi dzisiaj moja przyjaciółka. Kama, dziękuję jeszcze raz, ale ty to jesteś naprawdę wariatka. Dostałam całą kobiałkę truskawek, borówki, bób świeży i taki smażony w formie chipsów. Jestem ich bardzo ciekawa. I świeżo zrywany rabarbar prosto z ogródka. Mało się dziś odzywałam, ale jakoś tak uciekł mi ten dzień, nawet nie wiem kiedy, i już Wam opowiem w wielkim skrócie, jak mi minął. Pod koniec mojej pracy przyjechał do mnie Kuba, a jak już byłam po, to na powrocie pojechaliśmy na zakupy. Wróciliśmy do domu, zjedliśmy kolację, każde z nas się wykąpało i lecimy do spania. Nałożę sobie troszkę więcej kremu w okolicy nosa, bo tutaj w tym miejscu zrobiła mi się taka sucha, aż łuszcząca się biała skórka. I zastanawiam się, czy to nie jest czasem od tej pianki, którą kupiłam ostatnio i używam jej od kilku dni do mycia twarzy. Chyba muszę wrócić do mojego starego systemu, czyli mycia na co dzień twarzy taką delikatną emulsją, takimi delikatnymi produktami, a 2 razy w tygodniu używać sobie czegoś właśnie takiego mocniejszego. Ależ dzisiaj jest paskudna pogoda, pół dnia pada, cudowne to lato. Dziś w pracy kręciłam dla nas reklamę i nagranie tej rolki i zmontowanie jej zajęło mi chyba z 7 godzin. Ja i mój sprzęt wracamy do domu. Właśnie wyszłam z pracy i szłam tylko kawałek do auta. I proszę zobaczyć, co deszcz zrobił z moimi włosami.
Zaplanowałam sobie na dzisiaj sporo rzeczy do zrobienia i z tego wszystkiego zrobiłam tylko trochę prania i ciasto, bo znowu miałam jakiś taki senny dzień i robota mi dzisiaj naprawdę nie szła. Później wrócił Kuba, pojechaliśmy do mojej babci na przejażdżkę autem, wykąpaliśmy się i chcę sobie zrobić maseczkę taką mocno nawilżającą i może uda mi się namówić na nią też Kubę i robimy sobie wieczór filmów. Teraz jest mój ulubiony moment, czyli zakładanie tej maseczki, co nadal nie wychodzi mi najlepiej. Dobra, odwołuję to, co powiedziałam, bo poszło mi całkiem sprawnie i chyba nie jest najgorzej. Jak pewnie mogliście zauważyć, niedziela ponownie uciekła nam bardzo szybko, w bardzo przyjemny sposób i nic już więcej nie nagrywałam, bo najpierw byliśmy na obiedzie u babci, później pojechaliśmy na kolację do restauracji i tak nam uciekł ten dzień. Wiecie, że ja bardzo nie lubię zostawiać Was tak bez żadnego słowa na koniec, więc przychodzę do Was już innego dnia, innego tygodnia, żeby się z Wami pożegnać, żeby oficjalnie zakończyć ten film. Jak zawsze jestem Wam bardzo wdzięczna za każde wsparcie, które od Was dostaję, wszystkie komentarze, subskrypcje, łapki w górę. Mam nadzieję, że vlog się Wam podobał i że widzimy się za tydzień. Trzymajcie się. Buziaki.